Siema, siema, witam w nowym odcineczku z CaseHuga na moim kanale. Na wstępie chciałem wam przypomnieć o tym, że jest do wygrania łącznie 2000 zł wpłacając z moim kodem minimum 21 zł, a czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, a do wygrania macie rękawiczki Crimson Web za tysiaczka oraz Bayonetta Night również za tysiaczka, także dwa śliczne, bardzo drogie skinki. Te tańsze skinki, 5 skinków poleciało już do was, także gratulacje dla wszystkich zwycięzców. No a wam zostały te dwa najdroższe, z czego na dniach zrobimy pewnie kolejne konkursy. No maksymalnie myślę, że na Dzień Dziecka 1 czerwca, ale może wcześniej zrobimy. Także zachęcam serdecznie, czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, a żeby wpłacić, trzeba kliknąć sobie tutaj plusik, wpisać sobie tutaj kodzik Grabidal18, daje wam 20% więcej do wpłaty oraz 4 zł bonusu powitalnego, jeśli gracie pierwszy raz. Jest wiele metod płatności, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki, a jak wpłacacie skinki, przychodzą do was bardzo szybko, bo dosłownie w minutkę. No i nie zapomnijcie sobie tutaj kliknąć zastosuj, bo inaczej mój kod się po prostu nie zaliczy, nie dostaniecie 20% więcej do wpłaty, a nie będziecie mieć szans na wygranie 2000 zł z moim kodem w konkursach, więc zachęcam serdecznie, żeby o tym pamiętać. Poza tym jest to dla mnie bardzo ważne, wspiera mnie to, więc po prostu użyjcie, nawet jeśli nie wpłacacie, to po prostu użyjcie sobie mojego kodziku. Z góry dziękuję, jeśli użyjecie. No i poza tym na stronie mamy darmowe sianko po prostu mamy. Mamy darmowe sianko za każdy level, więc jest to naprawdę spoko rzecz. Zbliżamy się do ostatniego levela, za który jest 300 koła. No a tu jak widzicie za każdy level jest kupa siana, więc warto sobie to odbierać, bo po prostu wbija wam się to zagranie, więc tak naprawdę za darmo. No i jeszcze za darmo macie też darmowe skrzyneczki co 24 godziny, po prostu w zależności od tego, jaki level macie, no to takie skrzynki macie. No ja mam te do 111 levela, także otworzymy sobie legenda oczywiście. No jest ta emeczka za 400 zł, najczęściej mi z tego leci ta emeczka właśnie. Tej AWP chyba nie trafiłem w ogóle, leci mi ta emka ciągle, także i tak jest spoko, bo to jest 400 zł, nie? Więc naprawdę fajnie. Poza tym mamy na stronie evencik. W rankingu za dane miejsce, które zajmiecie na koniec eventu, otrzymujecie skinka. Za pierwsze miejsce jest piękny butterfly za ponad 12 koła. No a poza nim jest wiele innych ślicznych kosek, takich jak karambit chociażby za szóstkę, no i wiele innych tutaj macie kosek, rękawiczek, skinków i za ostatnie miejsce jest też koska, więc też sobie warto tutaj wysnajpić. No i tutaj możemy sobie ustrzelić skinka, także ustrzelmy sobie oczywiście, pyk, w Mołotowa strzelamy i dostajemy Bullet Queen za 90 zł, bo w StatTraku, więc naprawdę spoko. No i tutaj mamy marketplace, w którym możecie sobie kupować czy to skrzynki, czy skinki, czy nawet balans na stronie, więc też naprawdę fajna sprawa. No a dziś idziemy otwierać bestsellery. Na start zrobimy sobie spokojną bitwę, bo oddzielę dzisiaj. Zawsze robię to w jednej bitwie, no dzisiaj to oddzielimy. Także dajemy sobie po dwie skrzynki na zwykłym trybie i dam sobie to solo na 4 osoby, żeby po prostu to przegrać. Taką mam nadzieję, bo potem pójdziemy sobie na tryb Joker, gdzie na wszystko jest równy procent szans i tam zrobimy grubą bitwę za ponad 40 koła. Więc tutaj liczę, że tą bitwę przegram, ale chcę przetestować po prostu, bo bestsellery zawsze fajnie oddają, w końcu dlatego są bestsellerami. Bo najwięcej ludzi je otwiera, bo no skoro ludzie je otwierają, to znaczy, że im oddają, tak? No raczej nikt nie otwiera, bo mu nie oddaje, także no zobaczymy. Zobaczymy, czy nam dzisiaj odda. No zazwyczaj te bestsellery pamiętam, że były dla mnie szczęśliwe. Tutaj dycha aż ze skrzynki za złotówkę, więc no posypało. No ale powiem tak, no ja wolę to przegrać, żeby wygrać kolejną bitwę. Bo jak to wygramy, o Jezu, dwie dychy. No ładnie nam leci, ale Akurat tutaj mam cel przegrać właśnie, stówka, bardzo fajnie dla Bataforsa. No, dziwne to jest, bo ja chcę przegrać, nie? Ale z drugiej strony też chcę przetestować te skrzynki, więc sobie fajnie, jak mi coś leci. No takim hot rodem z tej skrzynki bym nie pogardził. Wychodzimy na prowadzenie. I dalej trzymamy to prowadzenie. I dwie najdroższe skrzynki. Oj, no ja już raczej wygrałem tą bitwę. Oj, oj, jak mi posypało. Ej, no nieźle mi posypało. Dwa koła za 700 zł. No dobra. Jak mi tak posypało. Solo na 4 osoby. Ja nie wiem, kiedy ja bitwę solo na 4 osoby wygrałem. Dobra, to wiecie co, to ja sobie tutaj walnę jedną skrzynkę eventową, żeby przepalić po prostu, żeby przegrać jakąś bitwę. No 3 osoby. No 3 osoby sobie szybko walniemy. Ja chcę przegrać jedną bitwę, żeby zrobić potem tą grubą. Aha, no i dzisiaj mam i tak zamiar sypać. No to dobra, to jeszcze raz. Jak mi ma tak sypać, no to spoko, nie? No spoko, nie? Ej, a ja przegram kiedyś? To mogłem robić tą grubą bitwę. 40 koła już mamy w ekwipunku. Mamy pięknego tego. Ruby. Ej, no dobra, co jest? Ej. Miały być dzisiaj bestsellery, a tutaj zbugowany drop. Wszystko wygrywam. No patrzcie to! Ej, zbugowany drop. Jak to wygram, to to już jest przesada, nie? No dobra, nie wygrałem. To jest jeszcze raz, ostatni raz, żeby to potwierdzić. Ale i tak zarobiliśmy tyle siana, mamy tego. Mamy Ruby w ekwipunku. No dobra, teraz już przegrywam. Jak teraz przegram, to idziemy robić tą bitwę. Jak nie, no to jeszcze sobie potwieramy te skrzynki i najwyżej jutro zrobimy bestsellery. No dobra, teraz idziemy robić tą bitwę. Teraz idziemy robić tą bitwę. Pyk, pyk, pyk. Damy sobie po 5. Będzie dłuższy odcineczek, ale czemu by nie? Czemu by nie? Pyk, pyk, pyk. 2 na 2 moje ukochane. I idziemy w tetę. Idziemy w tetę. I zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Pierwsza skrzynka po 25 zł jest, także no tutaj mamy luz, nie? Chociaż i tak jak nam daje. Ej, dobra, dzisiaj jest jakiś piękny dzień. Naprawdę piękny dzień. Jakby tak zawsze oddawało jak dzisiaj. No chyba, że końcowo tą bitwę przegramy, no to wtedy nie będzie tak piękny dzień, ale no zobaczymy.
Póki co jest świetnie. Kolejna, teraz przechodzimy do tych droższych skrzynek i tutaj leci im Deagle za 400 zł. No tracimy prowadzenie. Ale jest luz, ale jest luz. Już mam humorek, bo wiem, że mam tego szkieletona Ruby w ekwipunku, więc i tak nawet jak tą bitwę przegram, to jestem i tak na plus tego odcinka. I tak jestem na plus, mimo że dopiero teraz robimy tą normalną bitwę. Więc no, piękne, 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 po prostu piękne. Przechodzimy do skrzynki za 1300 zł, 1400 właściwie. No i pierwszy drop był spoko, ale dla nich też był spoko. A teraz trafiamy Butterfly'a za 6,5 koła. No to jest niesamowity odcinek. Szkieleton i rękawiczki. <laughs> Co to jest? Co to jest, widzowie? Co to jest? Kolejny szkieletonik. A co to jest najlepsze? A, ten butterfly, którego trafiliśmy. No spoko, teraz po fenku dostaliśmy. No i przechodzimy do skrzynki za 1600 zł i zaczynamy od M9. Dobra, ja nie mam pytań. Mamy prawie 20 koła przewagi, 19. Cudowny odcinek, cudowny, cudowny. Rękawiczki tutaj, zawsze coś. No w sumie praktycznie podobnie wyszło, bo ta kosa ich nie była jakaś dużo warta. Teraz oni trafiają M9, no my chociaż flipa i rękawiczki, ale... O, teraz my M9, no i spoko. 22 koła przewagi. Oj, 28 koła aż. No dogonili nas, ale nie przegonili na szczęście, ale... No już teraz przegonili. I dostali back to back 28 koła karambit. To jest najdroższy skin w tej skrzynce. I my to przegraliśmy. My przegraliśmy tą bitwę. No chyba, że nam teraz walnie tego karambita jeszcze flipa. A, to był ten najdroższy. Aha. Nie rozumiem, co tu się wydarzyło, tak szczerze. Nie rozumiem. Ale ta skrzynka ostatnia, jakaś przemocna. To nie ta, tylko ta. Także zróbmy sobie ją jeszcze 3 razy. Na 3. Na sam koniec. Zakończenie odcinka. Ja wam dziękuję. Łapka w górę, subik z dzwonkiem, kodzik GRABIDAL18. Pamiętajcie, że macie 10%. Jakie 10%? 20%. Znowu się mylę, bo było kiedyś 10%, ale zmienili, jest 20%. No i macie 2000 zł do wygrania z moim kodem, także zachęcam serdecznie. I ostatnia skrzynka, no i tutaj niestety syf, ale no nie, przegraliśmy. Przegraliśmy. Widzimy się oczywiście jutro i tak mamy tutaj jeszcze pięknego szkieletona, więc jest git. Jest git praktycznie na zero odcineczek. Łapka w górę, subik z dzwonkiem. Widzimy się jutro. Elo!